Witajcie fani gier RPG. Jeżeli macie dosyć kiepskiej pogody za oknem i znudził wam się bełkot polityków w telewizorni oraz marzy wam się podróż w nieznane krainy z komfortu waszej własnej kanapy, to trafiliście w dobre miejsce. Zapraszam na Allune. Co to takiego, zapytacie? Otóż to miejsce, w którym rozegra się nasza kampania. Teraz wyobraźcie sobie, że w krainie, którą dobrze już znacie, czyli na przykład Stary Świat Warhammera albo Wybrzeże Mieczy D&D. Wyobraźcie sobie, że w tych wszystkich miejscach otworzyły się portale, otworzyły się miejsca, które odkryto w jakichś wykopaliskach, może w jakichś podziemiach. I ludzie, którzy odkryli to miejsce, przeszli przez ten portal i wszyscy wylądowali właśnie na Allune. To niewielka wyspa, pełna niebezpieczeństw, groźnych stworów, dzikich i niezbadanych miejsc. Skoro jest tam tak niebezpiecznie, to po co się tam pchać? Dobre pytanie. Cóż, jak wiecie, szukających przygód i łatwego zarobku nie brakuje. Jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to zazwyczaj chodzi o pieniądze, a mianowicie o złoto. Złoto. W górach ostrych szczytów znaleziono złoto. Dużo złota. Jest go tam tyle, że strumienie, które spływają z gór, połyskują tym drogocennym kruszcem niczym gwiazdy na niebie. Śmiałków, poszukiwaczy przygód i awanturników zaczęło przybywać z różnych stron świata, z różnych krain i miejsc. Kolejno, jeden po drugim wkraczali w portal. Ale musieli coś jeść, musieli gdzieś spać. Tak więc te kilkanaście namiotów, które rozbito wokół portalu, szybko przemieniło się w obóz. A obóz z mijającymi latami w miasto. Dzisiaj nazywa się Brandfell. I to tutaj rozpocznie się wasza przygoda.
To stamtąd będziecie wyruszać w nieznane. Znajdziecie tam wszystko, co potrzebne wam będzie do wyruszenia w jakieś nieznane krainy. Możecie je sobie wyobrazić jako takie miasteczko, które moglibyście gdzieś spotkać na dzikim zachodzie, czyli prawda, jakiś salon czy tam tawerna, błotniste alejki i uliczki, w którym może ugrząść jakiś wóz. Pełno to najemników, kontraktorów i ludzi szukających sposobu na to, żeby odmienić swój los. Jest tutaj też pełno ludzi, którzy już tą nadzieję stracili. Jacyś żebracy i ludzie, którzy już się poddali, ponieważ pokonały ich przeciwności. Jest tutaj głośno, jest tutaj pełno ludzi, jest tutaj tłoczno i kipi tu jak w ulu. Każdy chce zarobić. Przybywając tutaj, będziecie musieli znaleźć jakąś pracę, jakiś sposób, żeby zacząć zarabiać pieniądze. Na start dostaniecie mapę, o tą tutaj, i no, niestety, jest ona stosunkowo nowa i niektóre miejsca jeszcze nie są na niej zaznaczone. W miarę jak będziecie odkrywać tą wyspę, znajdziecie jakieś ruiny, jakieś ślady starych cywilizacji, miejsca, których jeszcze nikt nie odkrył. Więc w miarę jak będziecie podróżować, będziecie musieli sami aktualizować tą mapę i dopisywać tam rzeczy, które zauważyliście, znaleźliście, zaznaczać miejsca, w które warto się udać i których lepiej unikać. Będzie to kampania West Marches. Dla tych, którzy nie wiedzą, tu gdzieś będzie odnośnik z filmem, który nakręciłem dosyć niedawno, znaczy dosyć dawno w sumie, ale wam wszystko wyjaśniam, o co chodzi, więc nie będę się tutaj powtarzał, obejrzyjcie sobie po prostu ten filmik. Ja będę mistrzem gry. Będzie to kampania, myślę, że nie wiem, 10-12 osób będziemy grali. Co? Ktoś zapyta, 12 osób? Jak przy jednym stole? Ponownie zapraszam na filmik. Dla tych, którzy nie mogą, nie chcą lub nie mają sposobności obejrzenia tego filmiku, powiem w skrócie. Gracze zbierają się na Discordzie. Ekipa nasza dogrywa tam terminy, umawiamy się i w dany dzień gracze sami ustalają, kto ma przyjść na sesję. W zależności od tego, jaką misję, jaką robotę, jakiego questa sobie wybiorą. Ponieważ, jak powiedzieliśmy, w Brandfell trzeba zarobić, trzeba znaleźć zajęcie, trzeba znaleźć pracę, trzeba wybrać zadanie, do którego nasza postać, do którego my nadajemy się najlepiej. Co do samego poziomu trudności, powiem Wam tyle, że łatwo nie będzie. Śmierć bohatera to nie koniec rozgrywki, ale o tym jeszcze porozmawiamy. To nie jest Dark Souls, wiadomo, tutaj nie będziemy ginąć tak na lewo i prawo, aczkolwiek śmierć będzie czymś, co myślę będzie się zdarzać.
I musisz tylko pamiętać o tym, że wyciągając broń, musisz się liczyć na to, że twoi przeciwnicy też wyciągną broń. Jeżeli zaczną latać strzały, włócznie i zaklęcia, no cóż, ktoś może zginąć i myślę, że przemoc i walka nie powinna być od razu waszym tak zwanym go-to. Więc zastanówcie się czasami, jeżeli spotkacie jakiegoś podejrzanego bohatera niezależnego, czy warto z nim porozmawiać, czy też może od razu strzelić do niego z łuku i zobaczyć, jak to mówią, jak mawia młodzież, co wydropi. Myślę, że dla wielu graczy będzie to kampania w zupełnie innym stylu i w zupełnie innym klimacie od tego, do czego są przyzwyczajeni przy swoim stole. Jeżeli chcesz spróbować czegoś nowego, nauczyć się paru rzeczy, zobaczyć, jak gra się w West Marches, no to jest chyba najlepsza sposobność. Wybierasz zadanie, wybierasz misję i przygotowujesz się do niej. To będzie kampania dla chętnych, aktywnych i ambitnych graczy, którzy mają pomysły, którzy chcą działać, którzy chcą planować, snuć jakieś plany i przemyślenia, jak wdrażać, jak radzić sobie z problemami, które napotkają. Przygotowujecie się do wyprawy, zbieracie plotki, kupujecie ekwipunek i ruszacie. Wyruszacie z miasta. W mieście nie gramy. Przynajmniej na tym etapie kampanii. W mieście jest zawsze bezpiecznie. Możecie tu przyjść i wydać zarobione pieniądze, kupić magiczne jakieś przedmioty, ekwipunek, wynająć kogoś, jakiegoś pomocnika, czy też zlevel upować, zrobić level up, wskoczyć na wyższy poziom, ponieważ tam w dziczy, gdzieś tam wśród niebezpieczeństw, tam będziecie zdobywać punkty doświadczenia, ale żeby zamienić je w level up, będziecie musieli wrócić do miasta. Dlaczego tak? Co to oznacza? Czy będę musiał za każdym razem wracać się do miasta? Oczywiście, że nie. W miarę jak będziecie podróżować coraz dalej, będziecie odnajdywać inne osady, inne jakieś miasteczka, wioski i tam też będziecie mogli jak gdyby odpocząć i zlevel upować. Aczkolwiek im dalej wyruszacie od tego portalu, tego Brandfell, naszego miasta, w którym zaczyna się przygoda, tym te wioski i obozy będą coraz słabiej wyposażone, będzie mniej ekwipunku, ponieważ jesteście coraz dalej od cywilizacji. Więc będziecie mogli tam na przykład zlevel upować, ale już nie będzie na przykład żadnego sklepikarza, więc nic nie będziecie mogli sprzedać. Albo na odwrót, będzie ktoś, kto będzie kupił ekwipunek, ale nie będzie wam mógł pomóc w niczym, nic uleczyć was czy coś takiego.
Znajdziecie też miejsca, które będziecie mogli przemienić w tak zwane miasto, czy jakieś ruiny jakiegoś zamku będziecie mogli odbudować, czy też zapoznać się z jakimiś nomadami, którzy użyczą wam swoich namiotów, swojego jakiegoś miasteczka ukrytego, gdzie będziecie mogli teraz nocować gdzieś właśnie, gdzieś, gdzie przedtem myśleliście, że nie ma tam żadnej cywilizacji. Więc wszystko to zależy od was. Z czasem, jak kampania będzie postępować, sami będziecie mogli wymyślać i tworzyć własne zadania, własne questy. Dajmy na to, że podczas eskorty jakiegoś mieszkańca spotkaliście jakąś jaskinię, w której był smok i zobaczyliście tego smoka i myślicie sobie: o shit, jesteśmy na pierwszym poziomie, nawet nie ma co zaczynać walczyć z tym smokiem, uciekajmy. Idziemy dalej, nie zaglądamy do tej jaskini. Ale w miarę jak pograliście, pomyślicie sobie, jesteśmy na, nie wiem, 9. poziomie. Może warto teraz wrócić, zamiast brać jakiegoś questa z miasta, wróćmy do tej jaskini, którą sobie zaznaczyliśmy na naszej mapie, żeby zobaczyć, co tam jest. Ponieważ był tam ten smok, czy tam dalej jest, czy są jego skarby. Czas zapolować na smoka i zrobić sobie buty ze smoczej skóry. Więc jeżeli to, co powiedziałem, brzmi nieźle, to zapraszam do stołu. Kapitanie, jak z tobą zagrać? Jak udać się, jak przejść przez portal? Po pierwsze, potrzebujecie biletu, żeby przejść przez ten portal i bilet można zdobyć na moim Patronite i zapraszam, udajcie się bardzo, bardzo prosto, bardzo szybko. Po drugie, będziecie potrzebowali postaci, żeby zagrać. Będziemy grali na piątej edycji D&D Dungeons and Dragons. Użyjemy lekko zmodyfikowanych zasad Ligi Poszukiwaczy Przygód, czyli Adventurers League. Tutaj jest oddzielny materiał o tym, jak się tworzy bohatera, nie będę teraz zanudzał, więc jeżeli chcesz zobaczyć, jak się tworzy postać do kampanii, kliknij na ten link. Nie wiem, ile potrwa ta kampania, jeżeli mam być z wami szczery. Kilka miesięcy, kilka lat, ale myślę, że będzie to coś fajnego, coś spektakularnego. Jeżeli wszystko, wiadomo, pójdzie zgodnie z planem, nie będzie jakichś zgrzytów, coś się nie wydarzy, nie będzie jakiegoś ataku, czy utraty internetu, czy kolejnej inwazji bakterii i innych wirusów. Kim zagrasz? Kim udasz się? Kto przejdzie przez portal? Kim będzie twoja postać? Czy będzie to jakiś szukający szybkiego zarobku łotr? A może szukający chwały wojownik? A może jakiś misjonarz, kapłan, kleryk, który będzie chciał nawrócić tych niewiernych, którzy tam żyją w nowej krainie, na swoje bóstwo. Wybór należy do ciebie. Życzę wysokich rzutów. Po więcej informacji zapraszam, jak powiedziałem, na Discord, Patronite. Do następnego razu. Na razie.